Ok, czas na kwiaty jednoroczne. Tu mam zestaw, to co będę siał w tym roku. W większości to są nasiona zbierane własnoręcznie, zeszłoroczne. Dziwaczki, aksamitki, cynie i tak dalej. Jest też kilka kwiatów kupionych. Tak, kwiaty jednoroczne tego typu możemy wysiewać koniec marca, początek kwietnia. Są też kwiaty, które trzeba wysiać wcześniej. Tu możemy zaliczyć na przykład petunię czy lobelię. Te kwiaty wysiewamy wcześniej. Tak, możemy zaczynać od połowy lutego. Po prostu one dłużej rosną. W tym momencie one są już dobre do przepikowania, a my będziemy wysiewać te kwiaty jednoroczne, które są na stole. Sieję do pojemników po żywności. Te niebieskie to są pojemniki po pieczarkach. Ten jest chyba po jakichś owocach. Ważne, żeby zrobić otwory w dnie, żeby odprowadzić nadmiar wody. Dobra, bierzemy się za sianie. Pierwsza będzie aksamitka. Tak wyglądają nasiona. To akurat są zebrane przeze mnie w zeszłym roku. A tutaj dla porównania nasiona aksamitki, ale kupne. Tak to wygląda. Staramy się to jakoś równomiernie rozsiać. Chociaż nie zawsze to się udaje. Myślę, że tyle wystarczy. Przysypujemy ziemią. Ziemia też oczywiście ta sama, co była do kapusty, czyli kupna.
Nie przesypujemy za głęboko. Lekko ubijamy. Podlewamy. Bardzo dobrze sprawdza się ten patent z takim podlewaniem. Delikatny strumień wody. Żadnych nasion nam to nie wypłucze. Dobra, pozostaje to oznaczyć. Można nawet przykryć to przezroczystym pojemnikiem. Uzyskamy wtedy mini szklarenkę. Woda będzie, wilgoć będzie po prostu wolniej parować. W środku będzie cieplej. Być może przyspieszy to wschody. Chyba najlepiej wysiewa się kwiaty o dużych nasionach, właśnie typu dziwaczek. Tak wyglądają te nasiona. No, są dość spore. Możemy sobie pojedynczo je wziąć i równomiernie wtedy rozmieścić. Równe odstępy. Później będzie łatwiej to pikować i sadzić. Nie będzie problemu z ich wyciąganiem. Każda roślinka ma swobodę. I przysypujemy. Podlewamy. Jeszcze tylko podpisać, oznaczyć i będziemy jechać dalej. Po robocie tak to wygląda na tą chwilę.
Kwiaty posiane. Tu jeszcze czeka papryka, ale ona ma czas, bo będzie sadzona do gruntu. Sobie spokojnie rośnie. Tu mamy kapustę. I tutaj kwiaty, które czekają na przepikowanie i seler, który aż się prosi o przepikowanie. Podejrzewam, że zrobię to następnym razem. Jeszcze chciałbym Wam pokazać, tak wyglądają pomidory. Pikowane były w poniedziałek, dzisiaj mamy środę. Jest słonecznie. Wszystkie ładnie stoją, nic nie zwiędło. Rosną, rosną. No dobrze. Na tą chwilę to by było tyle. Do zobaczenia wkrótce.